Hmm, dobrze. No więcej dziesięć procent stołu wiadomo.
No mam już ten, odjąłem.
No.
Mam sto pięć procent tylko.
Dobrze, ale co robić dalej? Jest tak siódma, ósma.
Ja próbuję nauczyć mojego chomika, który pewnie już jest z wielkości świni, komendy do nogi.
Nie jest wielkości świni. Jest wielkości jamnika.
Jak tym razem się nie nauczy, to go zastrzelę.
Dobrze. Cholernie trudny.
No co? No to ja nawet nie mam co rzucać. To nie...
Rip chomik.
To, to wyciągam tego chomika przed przyczepę i strzelam w niego.
Tak?
Say what?
Okej.
Jak wi- zanim...
Wyciągnęłaś? Proszę bardzo na trafienie. Yy, czterdzieści...
Zanim, zanim ona strzeli, to ja staram się jej przeszkodzić.
Czekaj. czterdzieści
Przepraszam.
Wiesz co?
procent, czterdzieści procent za jego wielkość. Oczywiście jeszcze twoje zwykłe utrudnienia. Ile ich masz? Łącznie.
osiemdziesiąt pięć.
Więc przy osiemdziesięciu pięciu będzie to dla ciebie... Ee, bardzo trudny. I jeżeli chcesz się powstrzymać na zręczność, proszę bardzo.
Ale ja pierwsza.
Jeżeli zda, to...
A, a ci wiesz, on, on chyba w aucie siedział, czy gdzie?
No raczej widzi, co ona robi, prawda?
No właśnie. To na co to będzie?
Na zręczność.
Na, na zręczność, tak?
Tak, yy...
Jaki, jaka trudność?
Hmm.
Na te.
Foto, ile masz zręczności?
Sz, e, sorki, zręczności, zręczności trzynaście.
Ja mam siedemnaście.
E, więc tak, w takim razie będzie to problematyczne.
Z problematycznego przecho- przechodzi na trudny przez moją dwudziestkę.
Mhm.
Em, nie da się nic pod to podliczyć, kuźna.
No cóż, usłyszeliście wystrzał. Zastrzeliłaś chomika. Jego, jego móżdżek rozlał się na ziemię.
Wyciągam kałasze.
Opcji.
Oh, sweet.
Chwilę nic się nie dzieje, jednak zaraz po tym i coś jakby pod skórą zaczęło mu się ruszyć, jakby próbowało się przez nią przebić.
Tym bardziej wyciągam asza.
Odsuwam się i czekam w napięciu.
Odsuwasz się i skóra chomika właśnie została rozdarta.
Przygotowaną bronią.
Pełzło z niego pełno pięciocentymetrowych larw. Rozpełzły się we wszystkie strony i jakby chomik był workiem bez końca. Pełzną do was, do miasta, wszędzie.
Upsi.
Odbiegam.
Mhm.
Dobra, wsi- wsiadam, wsiadam szybko do samochodu i krzyczę, wsiadajcie i odjeżdżam.
No dobra, to wsiadam.
Dobrze. Odjechałaś. Przyjechałaś przez miasteczko i nie zauważyłaś żadnej żywej duszy po drodze. Jesteście już za nim, wracacie na autostradę. Koło godziny czternastej udało wam się dojechać za Dallas.
Ok.
Eee, więc tak. Po drodze minęliście jeszcze kilka trupów i resztek maszyn Molocha. Coś niedobrego się tutaj dzieje.
Dobra, jedziemy dalej.
Eee, Damen na wybudzenie, proszę bardzo.
A bo ja, ja się...
Mam, czekaj, jak mam już sto dziesięć, to ile mi schodzi? Znaczy jakie mam? Dobra, nie znałem.
Mm, na sto dziesięć bardzo trudny. Nie, sorry, cholernie trudny. Nie zdałeś.
Nie.
Dobrze. Yy, John, ile masz utrudnień?
sto pięć.
sto pięć? Zejdź do dziewięćdziesięciu i możesz się chodzić już.
Jest, będę mógł chodzić. Mówisz?
Tak. Dobra, jesteście za Dallas na autostradzie. Co robicie?
Ale już jestem wybudzony, już mogę się normalnie budzę tak.
Mo nie możesz się jeszcze ruszyć, ale siedzisz tak oparty w połowie.
Mam takie pytanie, czy ja... Nie, chyba by na braku na... Ho, ten, pytam się tego. Mówię Bernardowi, czy, czy mógłby znaleźć lek na homofilię.
Na hemofilię?
Homofilię. Hemofilię, tak. To jest mój ten.
No teoretycznie to bym mógł spróbować zrobić. Ale nie mam sprzętu.
A czy nie, znaleźć!
Znaleźć.
Znaleźć! W moim plecaku jest.
A, że w torbie. No już ci dałem, nie bój się.
Nie, bo wiesz, bo w razie czego wolę nie padnąć od takiej głupiej choroby.
No to czekaj. Podszedł do twojej torby, pogrzebał chwilę i wręczył ci wszystkie, jakie tam miałeś. Schowaj to gdzieś dobrze.
Znaczy... No to ja sobie biorę to do kieszeni, te leki na homofilię. Hemofilię. Homofilię, goddammit.
Głodnemu chleb na myśli.
Homo, he.
Ja. Jeden, ja od razu jednego, jeden biorę, no biorę. Jeden.
No okej. Dobrze.
Łykasz.
Tak.
Więc... trzynasta. Rozumiem, że jedziecie dalej, tak?
Tak?
Tak jest. Kto pro... Ja prowadzę nadal?
No chyba.
To ja się zatrzymuję i mówię, żeby lepiej ktoś za mnie poprowadził.
Mhm.
No dobra, to ja będę prowadził.
Dobrze. Próbujesz ruszyć, jednak z autem znowu coś się zepsuło.
Wtedy takie po prostu taki, taki krzyk, takie o kurwa mać!
John, słyszysz soczyste kurwa.
W angielskich Stanach.
Cio!
Taka ciekawostka, wiecie, że mać po staropolsku to znaczy matka?
Tak.
Jak?
Matka. Mać to jest matka.
No tak.
No. Więc troszkę teraz sobie zdałem sprawę, że jak się mówi kurwa mać, to się na jakby na swoją matkę wrzucało, ale...
To jest tak jakby motherfuck, nie.
Ej, kurwa twoja mać to już jest bardziej na czyjąś. Bo twoja, nie? Dobra, ale kontynuując. Yy, siedzisz, zaciskasz mocno dłoń na kierownicy, jesteś raczej podenerwowany, co robisz?
Wy, wychodzę z samochodu, otwieram maskę i patrzę na to, co się
Może paliwa nie ma.
Ja też wychodzę i też, też na to
dzieje pod maską. I sprawdzam, czy jest paliwo.
Otworzyłeś...
patrzę.
Paliwo jest, jednak jeszcze tylko dwadzieścia mm, litrów.
Ale że coś stało, mnie nie było przez
Ale jeszcze mam w
A,
chwilę.
bukłakach, znaczy bukłakach. Mm.
a gdy tylko otworzyłeś maskę, w twoją twarz uderzył czarny, śmierdzący dym. Coś się spaliło.
To wtedy i ja zaczynam bluzgać, jaki ten świat jest niesprawiedliwy i do dupy i po co my w ogóle tam jedziemy,
Proszę na
Y
przecież...
mechanikę, o ile chcesz sprawdzić, co się zepsuło.
y kiedy ona sprawdza, to ja używam wszystkie bluzgi, jakie znam, a ja jako hegemoniec chyba powinienem ich w miarę dużo znać.
E, akumulator poszedł w pizdu.
Jakim cudem?
E, mam takie jed...
Kostek, nie interesuj się, po prostu akumulator poszedł w pizdu.
A słuchaj, wiesz, że ręcznie można odpalić silnik. No,
Akumulator poszedł w pizdu.
ale ręcznie...
Próbuję odpalić samochód ręcznie.
Ale poczekaj, to...
Ręcznie.
E, dobra, Metalhead... God damn it.
Może po prostu tak. Samochód nie ruszy.
Ech, i na to
Ale on nie, on nie, on nie
Nie znam się na
kręcenia pół świata.
powinien...
częściach i dla mnie akumulator to po prostu jakieś część. Więc zarzucam akumulator.
E, nie powinien... Akumulator tylko jest do odpalenia.
Próbuję to naprawić.
E, dobrze. Dobrze, Kostek, jeżeli chcesz, to poszedł w pizdu również wał kołorbowy, trzy opony i ogólnie wycie kolej.
Próbuję to naprawić.
No olej najgorzej chyba, bo silnik nie działa.
Dobrze, wycie kolej.
<laughs> Tak.
Podziękujcie Kostkowi, akumulator byłoby łatwiej zdobyć.
No.
Serio Metalhead.
Nie, tego nie było, tego nie było. Kostkowi os osobiście utnę łeb, ale tego nie było.
Szkoda, szkoda noża.
Próbuję to naprawić.
Możemy sprzedać duszę Kostka zamiast za samochód?
Mm, Powiedzmy, że dlatego, że lubię, dlatego, że lubię futu, niech to będzie akumulator.
Futu już sprzedaliśmy.
E, Dobrze, bez rzutu nawet stwierdzę, że yy, naprawić się nie da, a przydałby się nowy.
Zaczynam przeklinać.
Chwila, gdzie my jesteśmy mniej więcej? Hmm.
Na czerwonym X-ie. Czyli gdzieś na y, wschód od Dallas.
Ech.
Czerwony X.
A więc tak. Z jakie mapa...
<laughs> Trochę sporo tych czerwonych X-ów.
Tu gdzieś tu skarb będzie.
Wschód od Dallas. Dobrze, i na nasłuchiwanie proszę od was obojga.
A więc tak. Dobra.
Dupa.
Zdałem.
Zdałeś? Słyszysz motory jedące od strony Dallas. Na oko chyba dwa.
Znowu zaczynam bluzgać.
Hmm. Chwila! Tak krzyczę, Rita! Rita, Rita, Rita! Słyszę motory. Może on... Zestrzeliwujemy gości, to pewnie wieprzy, bo to od strony Dallas.
No a, a może...
Zestrzeliwujemy ich i... I odbieramy mm, akumulator. Chyba akumulator od motoru?
A może oni są pokojowo nastawieni? Po co ich zabijać?
Tak.
Może oddadzą nam za darmo te motocykle?
Oczywiście.
O.
Zobaczymy. I słuchaj, mm, powiedz, ten samochód stoi wzdłuż drogi, tak?
Na środku autostrady.
Aha. Aha.
Może go trochę sprzątnijmy, bo blokujemy ruch, hehe.
Jest jakieś miejsce, za którym...
Czy jakby nie patrzeć, macie też przyczepy, już dawno was wypatrzyli.
He, he, he.
Więc jak tylko skończę rysować mapkę, to rzucamy na inicjatywę.
Słuchaj, czy jest... Ale mi... Czy wiesz co mi chodzi? Mi chodzi o to, czy dało... Właśnie szukam jeszcze takiego miejsca jak najszybciej, za którym mógłbym się ukryć w miarę dobrze.
Za samochodem.
Wypatrywanie...
Dobra.
Trudny. Dla obojga trudny.
Trudny.
To ja też.
Dobra. Wypatrywanie trudne to będzie dziewięć. Nawet jeżeli mam ten jeden w wypatrywaniu?
Tak.
Nie, kurwa, nie zdałem.
Wypatrywanie trudne zdałam bez problemu.
Yy, więc tak, Rita stwierdza, że ta przeciwwypadkowa, jak to się nazywa, taki murek, co jest na autostradach, będzie idealny, żeby się schować.
To tak gestem ręki tak no zawołuję tego Waltera i tam biegnę.
Bieg, jak widzę, że ona tam idzie, to ja tam lecę.
I on też pewnie.
Okej.
Ta przyczepa jest taka duża?
Jest dość spore. Jednak dużo mniejsze w środku niż na zewnątrz.
O. No racja.
Dobrze. Ja już wam tutaj przerzucę tokeny. Eee, Rita oraz Walter.
O Holender, ile ja mam przecież tych. Hmm.
No może troszkę mniejsza jest ta przyczepa. Teraz to zmniejszymy.
Rita, masz ty y, jakieś coś amunicji?
Mam sześć.
Do czego?
Do Borwinga.
A nie masz, nie masz może tego Peacemakera Michaela?
Mam.
Daj go. Może się przydać.
A co się mówi?
Poproszę.
To daję mu, podaję.
Wieprze yy, właśnie dojechały i zatrzymali się zaraz za przyczepą.
Ale tak czy jak mam kałasza.
Zsiedli z motorów i zauważacie, że jeden z nich trzyma akacza, a drugi, już wam mówię, co dajcie, tylko zajrzeć do tego, a, Usasa.
O.
Wow.
Strzelam!
Kierują się w stronę drzwi do przyczepy i proszę bardzo, na czujność dla nich
Usas.
No, dobra, to rzucaj.
rzucę. Czy się wyczają, czy nie?
Zaznacz drzwi, proszę.
I co to jest usas?
Wpisz sobie w Google.
Wygooglaj sobie.
Dobrze. Pierwszy zdał, Drugi również zdał. E, więc tak.
Mhm.
Wyczaili was i lecimy inicjatywę.
Ini?
Chciałem powiadomić, właśnie zapomniałem o tym na początku sesji, że wracamy do starych zacięć. siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia się zacinają w takim wypadku.
No chyba, że jest niezacinalność na kałaszu.
I używamy tylko D dwadzieścia na trafienie i tak dalej. Oraz y, zręczność określamy normalnym sposobem, czyli trzy D dwadzieścia.
Mhm. A ja już rzuciłem do dwadzieścia, dobra. Czyli to jak się normalnie, jak się inicjatywę rzucało?
Inicjatywę chyba.
trzy D dwadzieścia i dajesz przeciętny cześć, test
Normalnie?
Minus dwa.
zręczności.
Wait, a, czy z, zdanie przeciwne tego testu zręczności, okej.
Tak. Y, I
A więc zdałam.
Zdałem na wszystkich trzech.
punkty sukcesu od wszystkich poproszę.
Minus dwa.
Poczekaj, jak to to się robiło, bo tego nie pamiętam trochę.
Średnia kość odejmujesz od przeciętnej, od twojej zręczności.
Czy, czy...
E, nie Futu, tak było u Rudiego. Normalnie to jest... Gdzie to, to jest?
Chwila, aż otworzę podręcznik.
E, walczący wykonują otwarty test zręczności, wyniki określają kolejność inicjatywy. Im więcej punktów sukcesu, tym wyższa inicjatywa.
No, no to tak, to średnia kość.
Ech, otwarty test, Futu. Więc bierzesz
Dobra,
Chwila, punkty
sukcesy.
nieważne. Nie mam żadnych punktów sukcesów, przegrałam, umarłam.
sukcesu. Yy, chwila, punkty suk- sukcesu to było i... Yy, różnica...
Tyle odejmujesz od zręczności swojej w takim wypadku.
A, dobra. A to poczekaj, to jest trzy, dziesięć, trzynaście.
Dobra, to jest
Czyli będzie dwadzieścia trzy razem.
Dobrze, czyli ty masz dwadzieścia trzy. Ritta zero, tak? Tak.
Tak, zero.
Dobrze. Yy, Wieprz numer jeden, czyli tam z Usasem ma, spójrzmy. No cóż, jeden sukces dwanaście, a drugi wieprz z Kałachem ma cztery. Więc tak, Walter, wieprz, wieprz, Ritta. Okej. Jesteś za murkiem w połowie schowany, oni stoją przy przyczepie. Masz do nich może, już ci mówię, ile... No, mniej niż dziesięć metrów to na pewno.
No okej, no to strzelam w najbliższego... Yy, bo poczekaj, ten murek całego mnie zasłania, czy...
Nie, połowę.
Słuchaj, to ma... Poczekaj, czekaj, jak...
Chyba że przykucniesz sobie.
Czekaj, nie, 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 bo chodzi... Właśnie to chodzi, będę bawił się z moją sztuczką, tylko muszę znaleźć na nią stronę, poczekaj, to jest sto sześć.
Wpisz sobie to potem do karty postaci, po prostu będzie szybciej.
Pa...
Mam, czy wiesz, mam wpisaną stronę i... Tak, tak, tak naprawdę padnij.
Jaka sztuczka?
Proszę.
Ta twoja Kostek.
Pad na ziemię nie zajmuje segmentu, a zerwanie się z ziemi na równe nogi. Czytaj, jeden segment na to, żeby... E, jeden segment na to, żeby wstać. Strzelam do... E, strzelam do obydwu panów.
E, Odbezpieczyłeś wcześniej?
Tak, odbezpieczałem wcześniej.
Dobrze, do obydwu.
Wcześniej, powinienem, czy nie?
Seria czy pojedyncza po prostu?
Pojedyncze, po jednym do każdego, a potem pad za darmola.
Dobrze. Więc tak, utrudnień ci brak. Więc rzucaj sobie przeciętny, proszę bardzo.
Okej. To jest trzy D dwadzieścia, tak? Czy nie?
Nie.
dwa D dwadzieścia.
Na jeden strzał, czyli po jednej dwudziestce na strzał.
Yy, chwila, to będzie...
Zaciął się?
<laughs>
Zaciął się, jak pięknie. Rzuć sobie na zacięcie jak bardzo.
Ale chamstwo. Pierwsze, pierwsze zacięcie! Ile to było? dwadzieścia?
D dwadzieścia rzucaj.
dziewięć.
dziewięć. Naprawisz to w ciągu jednej tury, jednak e, pójdzie to tak. Dwa seg- jeden segment w tej i dwa w następnej, jeżeli zaczynasz teraz naprawiać.
No dobra, no to wiesz teraz, ponieważ jeden segment wyszedł mi na strzał, ale się spierdzieliło, no to mam jeszcze jeden segment, no i ten segment...
No, mówię, jeden w tej i dwa następnej.
To jest tak, że... No tak, za... Dobra, dobra. No to teraz sobie za darmo padam i zaczynam się z tym bawić.
Okej, więc teraz kolej tego typka z Usasem. Jak mówiłem, on sobie wywali w Ritę. Ja będę kierował za Ritę, bo ona po prostu teraz nie ma możliwości zrobienia czegokolwiek. I tak, on odbezpiecza i strzał z przycelowaniem. I nie trafia. Jeszcze zobaczymy, czy śrut ją trafi.
To to tak podwójnie strzela?
Śrut, yy, znaczy draśnięcie. Bo zawsze rzucasz na trafienie, to które było celowane i osoby na obszarze za draśnięcie dostają.
Z Usasa czy ze wszystkich broni?
I chwila, ja dostaję draśnięcie?
Nie, nie, nie. Ciebie nie miało jak już trafić, to nawet nie rzucam. Dobrze, teraz ten typek z kałachem. On odbezpiecza i przechodzi za przyczepę. Na wszystkie segmenty. Rita, dobrze. Spójrzmy, jakie broń Mari- jaką broń ma Rita przy sobie.
Ona miała browinga bodajże.
Prowing. Tak. Wolne przeładowanie. Obrażenia lekkie to ma. Więc Rita... Wychylenie to było jeden. Dobrze, Rita się wychyli, odda strzał i się schowa.
Swoją drogą ona to źle napisała, bo to powinien być browning, a nie browing, borrowing.
Ja też źle pisałem niektóre bronie.
Dobrze, dzięki z tym. Pięknie! Rita trafiła w typka y, z usasem. W głowę. Yy, I to będzie rana ciężka. Zobaczymy, czy typek zda.
Czy to ma oznaczać, że ona odbiera kile?
Cóż, trafiła go.
Dostanie za to ekspy?
A on nie zdał odporności na ból. I jest nieprzytomny.
Odpiszę jeden, jeden nabój.
Odpisuję jej nabój i ja żądam mojej tury.
Już.
W sumie, mogę już w sumie moją turę iść?
Eee, tak, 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 tak. Pamiętaj, że jeden jest tam schowany, nie widzisz go, widzisz się tam chowa, a drugi jest nieprzytomny.
Aha, aha, aha. Yy, słuchaj, ej, ile by z tego zeszło, Boże, to mm, segmentów, żebym go lepiej widział, ale będąc za osłoną, czy mógłbym się, nie wiem, tu przenieść? Na przykład.
Mm, za dwa segmenty będziesz miał go po ukosie.
A w sumie ja miałem się bawić y, jeszcze w tym tym.
A właśnie, odbezpieczanie, został ci jeden segment.
Dobra, no to... No to jed, jeden, jednym segmentem ile by szło?
Yy, dwa metry i będziesz widział tył yy, przyczepy kempingowej.
No dobra, no to na razie idę za ten jeden segment. Weź mnie przenieść, bo ja nie wiem mniej więcej ile to powinno iść.
Yy, cztery kratki gdzieś. Yy, Ellnasar, masz zadanie. Znajdź mi w jej ekwipunku amunicję, bo nigdzie nie widzę.
Czemu?
A, dobra, jest.
Wyobraź sobie...
Amunicja. Magazynek pięć na trzynaście.
Ja nie do was?
Okej. Więc teraz ten sam typek. On się wychyla. Przycelowuje ciebie. I oddaje strzał z przycelowaniem zręczności. Ma trzynaście. Ty jesteś widoczny w jednej drugiej.
Już.
Więc czterdzieści procent.
Amunicja piętnaście, magazynek piętnaście, amunicja... Nie. Amunicja piętnaście, magazynek pięć...
Przy czterdziestu procentach robi mu się trudny. Ma ktoś może jakąś statystykę na trzynastce?
Yy, no mam chyba jakąś.
Podaj mi, jaki będzie na bardzo trudnym.
No mam budowę na trzynastce.
Sorry, na trudnym.
Na trudnym to jest osiem.
siedem.
osiem,
osiem, czyli...
Nie.
nie trzy.
Zręczność... Futu ma zręczności trzynaście, je...
Ja mam budowę na przeciętnym trzynaście, więc mi nie pierdol, że mam...
No Futu ma siedem.
Bo to ma źle, nie wiem, cokolwiek.
A czekaj, a jak ja mam? Bo ja mam charakteru trzynaście.
Okej. Dobrze, czyli dla typka to będzie...
Dobra, osiem. Fu Futu cheater.
Potem się tym zajmiemy. Czyli dla typka to będzie trudny. Czyli poniżej ośmiu trafia. Trafił. Dwójeczka.
Trafił we mnie?
Tak, trafił w ciebie.
Kurwa. I to jest z kałacha czy z usasa?
I trafił w głowę. Skała krytyczna?
Metal?
Tak.
Pamiętasz, co mówiłeś przed sesją?
Pamiętam, ale nie spodziewałem się, że tak będzie. Okej, wstrząs. Yy, powiem tak. Cholernie trudny na zręczność uniknąłeś.
Fia, fia, y, ile obrażeń?
Krytyczna.
Co?
Skałarz ma ciężkie, trafił w głowę. O poziom większy.
<laughs> Chuju wredny.
Kurna, nie spodziewałem się tej dwójki, sorry. Mówię, rzuć cholernie...
Kurwa, to było...
Było ominąć to cokolwiek!
Cholernie ciężki na zręcz...
Cholernie trudny.
Cholernie ciężki na zręczność i unikniesz.
A, dobra.
<laughs> Bo zabijać cię nie chcę. Ale Futu mogę by cię opatrzyć w sumie.
Czym?
Kurwa ma.
<laughs> Uwaga, na sesji.
Dobrze. Więc proszę bardzo, odporność na ból, sorry, budowa. Cholernie trudny, czy będziesz przytomny?
Aha. Nie, na pewno nie jestem przytomny.
Dobrze, więc leżysz nieprzytomny. Ech. Ten typek leży też nieprzytomny. Ritta. Cóż. Ritta odbiega te swoje dwa segmenty i strzela w typka, który się nie schował po wychyleniu. Jest schowany w połowie, więc czterdzieści procent. Ile ona ma utrudnień? Okej, dobra.
Niech ona go zajebie.
Ritta strzeli jednym. Trafiła. I zaraz zobaczymy. Szósteczka to będzie lewa ręka. Odporność na ból, jedynie lekkie obrażenia. Wstał. Więc ma w tym momencie piętnaście procent utrudnień. Dobrze. Walter leży jeszcze dwie tury.
Potem się wykrwawię.
Tak. Dobrze.
Zajebiście.
Typek z kałasznikowem wychyla się i widzisz, że próbuje oddać strzał. Znaczy widzisz. Co... <clears throat> Gdy tak majaczysz sobie na ziemi, usłyszałeś klik. Krzyk kurwa mać! I kroki. W tym momencie Ritta ma możliwość na oddanie strzału. Trafiła. I typek leży. Dobra. Masz ciemność przed oczyma. Eee. Obudziłeś się może... Wydaje ci się to wieczność. Masz wielki ból głowy, wstrząs sto sześćdziesiąt utrudnień. Yy, I odejmij sobie trzy razy piętnaście i cztery razy piętnaście utrudnień.
<laughs> Pierwsze. Chwila. Jak sto sześćdziesiąt jeden, cztery razy piętnaście, czterdzieści, sześćdziesiąt, czyli sto pięć, tak to mam.
Ellnasar również. Tak, Ellnasar również sobie odejmij.
Albo coś, coś nas uratowało, przypuszczam.
Nie. Po prostu obudziliście się, będąc już przy samym Nowym Orleanie. Ślęczy nad wami Bernard spocony i widzicie, że nieźle się męczył, żeby was tam połatać.
Mówi, no panowie, trzy dni, koniec paliwa, auto ledwo dyszy, ale już blisko Orleanu jesteśmy.
Czym my tam pojechaliśmy?
No, pff, gangery miały przy sobie ciekawe rzeczy, naprawiłem, co nie?
A, no tak.
I tak, yy...
Wziąłeś amunicję do kałasza. Na pewno wziąłeś.
wziąłem, pełny magazynek był.
Jest!
Prócz tego ten usas z sześcioma nabojami, zabierz go również wstrząs.
Dobra, dobra. To ja sobie potem to przepiszę.
Zgarnąłem paliwo, ale już całe się wyczerpało.
Dobra, mamy przecież jeszcze z dwadzieścia pięć litrów w moich bukłakach.
No i nic więcej nie mieli takiego ciekawego. Yy, kałasz tamten się nie nadaje. Zepsuł się. Dobrze, jeszcze teraz odejmę. Yy, więc tak. No to, to, to teraz mamy tak ranek. Myślę, że będziemy mogli tam niedługo jechać dalej.